Trwamy w przygotowaniach do uroczystości odpustowej ku czci świętego brata Alberta, naszego patrona. Przygotowujemy się również do przeżywania trzydziestej rocznicy powstania parafii, wizytacji kanonicznej. W ramach tego przygotowania gromadzimy się dzisiaj w kościele na tak zwanym nabożeństwie czterdziestogodzinnym, aby adorować Chrystusa w Najświętszym Sakramencie, pogłębiać naszą wiarę. Witamy w naszej parafii księdza doktora Przemysława Górę, który zechce się z nami podzielić słowem i refleksją.
Nazywano go najpiękniejszym człowiekiem swojego pokolenia, bratem naszego Boga. Nazywano go też współczesnym biedaczyną z Asyżu. A kiedy już umarł i kiedy wielki jego orędownik ogłosił go świętym Kościoła, powiedział o nim: patron na nasze trudne czasy przełomu. Chcę bardzo podziękować księdzu proboszczowi za zaproszenie mnie, abym razem z wami przeżył te dni, które będą prowadzić nas do uroczystości odpustowej ku czci patrona tej parafii, świętego brata Alberta Chmielowskiego. A ten odpust wpisuje się tak pięknie w jubileusz trzydziestolecia istnienia waszej rodziny parafialnej. Miałem takie piękne spotkanie przed mszą świętą z pewnym małżeństwem, które mi opowiedziało tak sercem i życiem, jakie były początki tej wspólnoty. Wy żyjecie nią. To się czuje. Nawet jeśli zmieniają się czasy i pokolenia, to nie zmienia się ten, który w pewnym momencie historii świata wziął nas w swoje ręce, stworzył i powołał do istnienia. I On w przedziwny dla siebie sposób prowadzi nas. Ciągle nas trzyma w swoich ramionach, jako te kruche naczynia, które w każdym momencie mogą runąć i się rozbić. Przyjeżdżając do was, przejechałem sobie osiedle. Taki mam zwyczaj, że jak gdzieś jadę głosić rekolekcje albo jadę na spotkanie z młodzieżą i tylko mi się to uda, to jeżdżę, modlę się, patrzę na wychodzących ze swoich domostw ludzi Kościół to jest wyjątkowe miejsce. To jest szczególna przestrzeń spotkania człowieka z Bogiem. Dlatego w jubileuszu, który chcemy świętować, uzmysławiamy sobie jedno, że jesteśmy kochani przez Boga. Jesteśmy Jego stworzeniem, wybranym i przeznaczonym, aby być Jego uobecnieniem w świecie, w tym w świecie, w którym przyszło nam żyć. Wasz patron, święty Albert Chmielowski, miał swoje motto. Brzmiało: wielką rzeczą jest człowiek. Chciejmy dzisiaj w tej refleksji odkryć tę prawdę, jak wielką rzeczą jest nasze bycie w świecie. Jak niezwykle zostaliśmy przez naszego Stwórcę wybrani i obdarowani, że nas wezwał i powołał do istnienia. Właśnie w tym momencie historii, w tym kontekście dziejów świata. Przywołam taką historię, może nieznaną wielu. Miało to miejsce na początku stanu wojennego. To był początek lat osiemdziesiątych. I wtedy ówczesny jeszcze, dziś już nieżyjący kardynał Franciszek Macharski napisał bardzo osobisty list do Ojca Świętego Jana Pawła drugiego. Kiedy nad Polską zawisło niebezpieczeństwo rozpętania wojny. Był wielki zamęt społeczny i polityczny. Kardynał Franciszek pisze osobisty list do swojego przecież przyjaciela, biskupa Rzymu. A w tym liście prosi go o dwie rzeczy. O to, żeby beatyfikował brata Alberta Chmielowskiego i żeby ogłosił świętym Maksymiliana Kolbe. Jak dzisiaj patrzymy, jak się potoczyły losy Kościoła, to rzeczywiście, kto wie, czy ten list nie spowodował jakiegoś przyspieszenia tych obu procesów. Bo po kilku latach rzeczywiście odbyła się kanonizacja Maksymiliana Kolbe i beatyfikacja Alberta Chmielowskiego. Dlaczego przywołuję tamto wydarzenie? Dlatego, że wtedy toczyła się wielka walka o człowieka, o jego godność, o jego miejsce w świecie jako człowieka, który rozpoznaje w swoim życiu obecność Boga. Toczyła się wtedy wielka walka o to, aby Pana Boga nie oddzielać ani od życia prywatnego, ani od tego społecznego i narodowego. Wielu z Was tutaj siedzących lepiej pamięta te czasy, o których mówię, ale dzisiaj wspominam je z wielką odpowiedzialnością za kształt młodego pokolenia. Mam takie szczęście od ponad sześciu lat towarzyszyć młodzieży jako ich duszpasterz, a od kilku zaledwie miesięcy jako opiekun młodzieży akademickiej. I kiedy spotykam się z młodzieżą, to w takim pierwszym odniesieniu ci młodzi ludzie czasami wydają się denerwować na porządek praw, który obowiązuje w świecie. Że jest dekalog, że jest jakiś porządek moralny, że są pewne prawa, nakazy, na przykład przykazania Boże i kościelne. Ale kiedy porozmawia się z nimi więcej, kiedy człowiek do nich się zbliży w takiej normalnej relacji zaufania, to okazuje się, że jest dokładnie odwrotnie. Oni są w stanie przyjąć wszystkie nakazy, cały ten porządek praw, jaki istnieje w świecie, łącznie z porządkiem obecności Boga. Ale oni nie cierpią i strasznie denerwują się nami dorosłymi, którzy tym porządkiem i tymi prawami często nie żyjemy. Młody człowiek dzisiaj potrzebuje bardzo jednoznacznego, bardzo autentycznego i wyrazistego przykładu życia. Dlatego w to nasze świętowanie, w ten nasz cały kontekst dziękczynienia Panu Bogu za tę wspólnotę parafialną, trzeba uzmysłowić sobie swoje miejsce jako człowieka z godnością, z odpowiedzialnością za życie w perspektywie obecności Boga.
Tego dzisiaj oczekuje młode pokolenie. Ja będę pod tych spotk- podczas tych spotkań z wami używał wielu przykładów na to, żeby pokazać, jak bardzo młode pokolenie, które po nas przyszło, domaga się, aby nasze świadectwo wiary i życia nigdy się nie rozeszło, aby ono było spójne, aby zwłaszcza w dzisiejszych czasach było jeszcze bardziej wyraziste. Odwołam się do takich dwóch przykładów, które ostatnio często cytuję na rozmaitych spotkaniach młodzieżowych. Oba te wydarzenia, tak można powiedzieć, miały miejsce w tym roku, w pierwszych miesiącach tego roku, kiedy świętujemy także stulecie waszego patrona. Odwiedzałem akademiki Politechniki Łódzkiej. Tak bardzo mi zależało, żeby jak najwięcej pokoików odwiedzić. I nawet zrezygnowaliśmy z wcześniej podjętej praktyki, że młodzież chodziła wcześniej, pukała do każdych drzwi i pytała: chcecie księdza, żeby poświęcił wam pokoik studencki? Wiecie, jak to jest z młodzieżą. Oni nie zawsze chcą księdza. Trochę się wstydzą, trochę się krępują. Kiedy pamiętam, z drugim duszpasterzem akademickim tak od samej góry przemierzaliśmy wszystkie piętra naszych ponad dziesięciu akademikach. Pukam do jednego pokoju, otwierają się drzwi, staje przede mną student, tak patrzy na mnie, a ja go pytam: poświęcić ci pokój? A on mówi: nie, dziękuję. Zdążyłem zapytać, jak masz na imię? Powiedział mi swoje imię. Zapytałem go jeszcze o jedną rzecz. Czy twoja mama zawsze zamykała drzwi przed księdzem? On tak patrzy na mnie i mówi: nie. To gdzie się nauczyłeś zamykać tych drzwi? No dobra, niech ksiądz wejdzie. Wszedłem oczywiście, pobłogosławiłem mieszkanie, pomodliłem się. Rozmowa była bardzo piękna, trwała chyba ze dwadzieścia minut. Tuż przed wyjściem pytam go, dlaczego tyś mnie nie chciał wpuścić? A on najszczerzej jak potrafił powiedział: proszę księdza, bo to jest obciach.
I druga sytuacja, już z innego akademika, ale z tego samego roku. Wchodzę do pokoju i widzę na półeczce jednego ze studentów zawieszony różaniec. Pytam go, a skąd ty masz ten różaniec? A on powiada, mama mi dała. Mama ci dała różaniec na drogę w nieznane do Łodzi na studia? A on, proszę księdza, może byśmy sobie zrobili selfie na tle tego różańca. Jak dzisiaj w kontekście usłyszanego Bożego Słowa, zwłaszcza z listu świętego Pawła do Koryntian i tych pierwszych słów apostoła narodów, przechowujemy skarb w naczyniach glinianych, aby z Boga była owa przeogromna moc, a nie z nas. Jak dzisiaj nie zapytać siebie, jak my, jako ludzie, jedyne stworzenia najdoskonalsze, które wyszły z rąk naszego ukochanego Stwórcy, jak my pielęgnujemy ten skarb wiary. Skarb wiary, który tak naprawdę zaczyna się w naszym człowieczeństwie. Miał rację wasz patron, święty Albert, mówiąc, wielką rzeczą jest być człowiekiem. Wiecie, zanim z tymi młodymi ludźmi opowiedzieliśmy sobie o Bogu, to wcześniej opowiadaliśmy o życiu, o ich pasjach, o zainteresowaniach, o ich codzienności, o ich zmaganiach. Dopiero następnym poziomem było pytanie o wiarę. Jeśli ta wiara była pięknie przechowana, jeśli ona była zaszczepiona od początku, to takie były efekty. A wczoraj po procesji Bożego Ciała podchodzi do mnie jeden ze studentów, lektorów, mówi: proszę księdza, byłem dumny, że na procesji niosłem krzyż. Wiecie, człowiek nie wie, co wtedy powiedzieć. On był dumny, że na procesji Bożego Ciała niósł krzyż. I to nie było powiedziane na pokaz, żeby komuś zaimponować. On to mówił sercem. On się prawdziwie z tego ucieszył.
Święty Paweł mówi, zewsząd znosimy cierpienia, ale nie poddajemy się zwątpieniu. Jest wiele przeciwności, które na nas czyhają, ale nie możemy się zniechęcić. Nie możemy się poddać, zwłaszcza tym, którzy mówią, że życie bez Boga zdaje się wygrać. Pewnie śledzicie dość dokładnie, co się dzieje także w naszym społeczeństwie, także w Europie. Pamiętacie, jak ostatnio niemal wszystkie media okrzyknęły, że Polska jest najbezpieczniejszym krajem w Europie? Zastanawialiście się, z czego to wynika? Ja się zastanowiłem. Jeśli ktoś mówi, że dzisiaj Polska jest najbezpieczniejszym państwem w Europie, to jestem przekonany, że ona jest taka właśnie ze względu na wspólnotę ducha. Ona jest bezpieczna, bo trwa przy Chrystusie. Ona jest bezpieczna, że my dorośli z całych sił, jak tylko możemy, przekazujemy wiarę w naszego Pana Jezusa Chrystusa. Nawet jeśli dzisiaj bardziej niż trzydzieści lat temu przyjmujemy słowa Jezusa zapisane w Ewangelii Świętego Jana. Nie bój się, mała trzódko, nie bój się. Amen.